Test McDonalda w Portugalii. Jestem bardzo ciekawa, czym różni się od McDonalda w Polsce. Bez glutenu? Piwo w McDonaldzie? Całe zamówienie wyniosło nas ponad dwadzieścia cztery euro. Wiem, że w Polsce kiedyś można było kupić piwo w K F C. W McDonaldzie chyba nie. W Polsce frytki dziesięć na dziesięć. Tu siedem na dziesięć. To jest chyba ziemniaczany sos do frytek. Był ok.
W Polsce.
Pachniał jak pióre z ziemniaków. <laughs> Zamówiłam pancake'i z sosem karmelowym.
Bardzo.
Tak się na nie cieszyłam, a nawet nie dałam rady ich pokroić. I to nie była wina tego noża, bo nawet zębami było ciężko je ugryźć. Sosik karmelowy, ok, pancake'i nie. Smutne dwa na dziesięć. Myślałam, że będą pulchne i mięciutkie. Tego burgerka zamówił sobie Igor.
Jakby trzeba ułożyć.
Wyglądem przypominał mu trochę McRoyala.
Jest dobre, ale, ale nie tak dobre jak zwykły McRoyal.
Byłam ciekawa kanapek bez glutenu.
Mhm.
Zamówiłam cheeseburgera.
Co jakie wszystkie rozwalone są? Ale dziwna bułka, jakaś twarda. Jakaś twarda. Dziwna.
Druga część testu na moim kanale. Zostaw subka i łapkę w górę.
Dziwne, nie?
Mhm.